Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będzie taki bardzo szybki obiadek. Będzie to schab z pieczarkami. Będzie w sosiku. Także ten sosik ze schabem, z pieczarkami można wykorzystać do ziemniaczków, do kaszy, do makaronu, naprawdę na, do, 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 do różnych po prostu, co tam Wam się tylko spodoba. I od czego zaczęłam? Tutaj mam kilka, dosłownie dwie łyżki e, masła klarowanego, ale ja mówię, ja zawsze mówię, na czym ja będę smażyć. Jeżeli ktoś nie lubi, może na oleju, na smalcu. Tutaj mam kawałek schabu. Ten schab jest oczywiście przerośnięty, ma tutaj tłuszczyk, ale ponieważ nie będę robić tego schabowych, tylko będzie to schab w sosie, więc ja bym e, chciała, żeby ten tłuszczyk został. Komu nie pasuje tłuszczyk, może odciąć, ponieważ uważam, że e, w takim sosie taki tłuszcz jest nośnikiem smaku i ja go zostawiam. Mam tutaj około siedemdziesięciu e, deko schabu. Powiem Wam, że teraz jak poprzecinałam, to to wygląda troszkę jak krotoszynka, właśnie taka przerośnięta e, tłuszczykiem. Jakby z tego zrobić krotoszynkę, o. Także ja schabu nie będę obcinać tego tłuszczu, nie. Będę go obsmażać teraz na tym masełku. A dlaczego wzięłam taką patelnię, a nie prost, taką bardziej płaską, taką zwyczajną? Dlatego, że będę później tu obsmażać pieczarki. A jak wiecie, pieczarek jest zawsze bardzo dużo, zanim zacznie się, zanim zacznie się je smażyć, a później one zmniejszają swoją objętość. Więc żeby mi z, nie brudzić dwóch patelni, a ja nie lubię za, za, za dużo sobie brudzić, to wzięłam po prostu taką patelnię, obsmażę tu schab zaraz i będę na tej patelni później też smażyć pieczarki. Obok tutaj mam garnek. Garnek ma, powiem Wam, trzy litry i do tego garka naleję tak z litr wody. Nie więcej. Tak. I włączę gaz. Tak. Włączyłam gaz. O.
A tu nie, ja nie będę obtaczać y, mięsa y, mąką. Nie, ja będę po prostu takie ob, y, o, obsmażać, bo później ten cały sosik, co się tu wytworzy, i tak pójdzie do e, garka obok. Także zaraz zobaczymy, czy już pokroiłam na takie, tak jakby na takie kotlety. Zobaczymy, czy to już. Tak. O. Obsmażamy z jednej i z drugiej strony. Będę przewracać, do Was wrócę. Jestem u Was z powrotem. Schab będę przewracać na drugą stronę. Macie tak właśnie fajnie zarumienić. Do garka obok, gdzie żeśmy nastawili wodę, wrzucam dwa, trzy listki laurowe i trochę papryki ostrej. Paprykę ostrą można pominąć. I tak będziemy obsmażać cały schab na taki naprawdę y, dość taki intensywny, y, podsmażony, żeby był, żeby nie był blady. Każde mięsko, które już widzimy, że jest podsmażone, tak dość mocno, bo tak właśnie powinno być, o, to przekładamy po prostu do tej gotującej się wody. W międzyczasie, zaraz zobaczymy, o, jeszcze odwrócimy. W międzyczasie obierzcie sobie kilka ząbków czosnku i mam taką jedną dość dużą cebulę. Mięsko już się na tyle podpiekło, że całe już przełożę. O, tam w, ga- w garku się po prostu będzie na małym ogniu gotować. Ile gotujemy schab? Powiem Wam, że teraz to z tym schabem jest różnie, bo wszystko zależy od świnki, jaka była. Jeden schab się ugotuje bardzo szybko, a drugi bardzo wolno, nawet i do godziny czasu. Tutaj mam cebulkę i teraz na tym podsmażamy cebulkę.
Ale później Wam pokażę, ja widelcami sprawdzam, czy mięsko jest dobre i tu mam siedemdziesiąt deko pieczarki. Obrałam ją dlatego, że była już nie pierwszej świeżości. Włożyłam ją do lodówki, zapomniałam. Gdzieś za daleko była i, i ta, także, ale obrałam i już jest wszystko w porządku. I będę tą pieczarkę e, zaraz kroić w plasterki. Także smażymy tu cebulkę. Jak cebulka się nam zeszkli, to zaraz ją przełożymy, tylko da, dodamy jeszcze czosnek oczywiście i przełożymy ją tam do garka, gdzie się nasz schabik gotuje. Ja Wam zaraz pokażę, jak się schabik gotuje, jak to wszystko wygląda. To rękawiczki ubiorę, bo garnek gorący. O, proszę bardzo. Widać? Widać. Ładny brązowy kolor woda ma. O, bardzo ładny. To właśnie od tego, że żeśmy dobrze opiekli schab. I są tu liście laurowe, no i papryka ostra, tak jak ja lubię. Nic więcej na razie tu nie dodajemy. Cebulkę zesmażymy. O, widzicie? I całe to, to, co było tutaj takie obsmażone, to wszystko właśnie teraz wejdzie w cebulkę. Cebulka się fajnie zeszkliła. I teraz dodam czosnek. Czosnek się ładnie chwilkę tutaj zeszkli. No i dodaję oczywiście do tego schabu, co Wam przed chwileczką pokazywałam. Po, nakryję pokrywką. Dam malutki gaz, naprawdę malutki, żeby tylko delikatnie się smażyło. I to wszystko. Ale tak patrzę, że tutaj jest jeszcze pozostałości yy, po, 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 po yy, schabie smażonym. Ale to nic nie szkodzi, ponieważ tu będziemy jeszcze piec pieczarki, także to się wszystko fajnie nam do sosu, do pieczarek po prostu nam się ten smak nie, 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 po prostu nie weźmiemy patelni i nie umyjemy z tym, co jest na patelni, bo by było szkoda. Ale zawsze mi się podoba zapach pieczonej cebulki i e, czosnku. Dobrze. I teraz dodaję, tak jak mówiłam, do schabiku. Wszystko ląduje do garka. O. Schab jest mięsem e, suchym, chudym, więc jeżeli troszkę tam daliśmy tego masełka, to nic nie szkodzi. O, ale ładnie wygląda. Muszę Wam pokazać.
Proszę zobaczyć. Brązowe, piękne. Taki właśnie powinien być sos. I na malutkim gazie dusimy mięsko. Tu będę teraz dam dwie łyżki też ma masła klarowanego. Dam. O. Jedna, druga, wystarczy. I będę tu zaraz przysmażać nasze pieczarki. Pieczarki pokroiłam i teraz na tej samej patelni dam te właśnie te troszkę masła klarowanego. Masło już ma dobrą temperaturę. O. I będziemy je podsmażać. Podsmażać czy tam dusić. Ale też bym właśnie wolała podsmażyć je tak troszkę bardziej. Tak jak schab żeśmy podsmażali, to żeby też były tak dość dobrze podsmażone pieczarki. Także mieszamy, żeby się nie spaliły, ale żeby były dobrze podsmażone. Jak podsmażę, pokażę, o co mi chodziło, bo po prostu zobaczycie, jak będą wyglądać. Już do Was wracam. Pieczarki się podpiekły tak, jak chciałam. Cała woda z nich wyparowała i one się dopiero teraz podpiekły. I takie właśnie miały być. Nie ugotowane, tylko podpieczone. O. I teraz sobie muszę, bo chcę Wam pokazać, więc muszę odstawić troszkę dalej. Tak. Zgaszę gaz. Wezmę, bo tutaj, tak jak wiecie, gotuje się już moje, moje mięsko, schabik. Oj, chyba zaraz zaparujecie znów. No ale inaczej się nie da gotować, jak po prostu w garach paruje. I te pieczareczki dajemy tutaj do mięska. Było się około siedemdziesiąt deko mięska schabiku i około siedemdziesiąt deko pieczarek. I teraz dalej gotujemy do miękkości mięsa. Nic jeszcze nie przyprawiamy. Na pewno widzimy się za około trzydzieści czterdzieści minut. Wracam do Was z powrotem. Schabik się ładnie mi już ugotował. Ja po prostu sprawdzam widelcem. O, widzicie? Po prostu delikatnie wystarczy wziąć i on po prostu odchodzi. O. Zresztą wzięłam kawałeczek też do buzi, no i po prostu spróbowałam. U mnie wystarczyło niecałe pięćdziesiąt minut i wszystko się ładnie ugotowało. I teraz tak, nie będę tego zalewać śmietaną, nie po to właśnie podsmażałam e, porządnie pieczarki i mięsko, bo chciałam po prostu inny sosik. E, do, robię taką E, jakby zasmażkę. I teraz tak, ja mam swoją mąkę taką zasmażaną. To jest u mnie na kanale, na kilku filmikach robiłam, ale kto nie wie, jak to zrobić, to jeszcze umieszczę pod tym filmikiem w pierwszym komentarzu będzie link, gdzie robię taką swoją własną zasmażkę, żeby nie używać masła. I tutaj mam tak, tutaj mam y, około, no tak może setkę, tak, y, wody z ogórków kiszonych. Y, I do tego dodałam trzy łyżeczki właśnie tej mojej zasmażki. Wyłączyłam gaz tylko dlatego, bo y, y, wiem, że są tutaj młode osoby, które się boją, że po prostu jak wleją coś takiego, to im się zrobią kluchy. Jeżeli się tego boicie, to y, jak zobaczycie, że sos się już ugotował, proszę zakręcić gaz, poczekać, aż przestaną być bąbelki i dopiero teraz wlać sobie y, tą zasmażkę. Także nie zrobią wam na pewno się, nic się nie stanie. O, wymieszamy porządnie. A tę paprykę, te liście laurowe, to jak, jeżeli ten, to możecie powyciągać. Ja wyciągam właśnie jak mieszam i patrzę, to już wyciągnęłam. O, i dopiero teraz dajcie sobie, jak wymieszacie, na ogień. O, i pogotujcie przynajmniej tak ze dwie minutki, trzy, bo musi się mąka nam zaparzyć. Na mały ogień i mieszać. I wtedy na pewno sos zacznie Wam gęstnieć, ale nie zrobią się tak, jak niektóre osoby mi pisały, że właśnie boją się, że jak wleją mąki, to się zrobią kluchy. Jeżeli zrobicie w ten sposób, to kluchy Wam się na pewno nie zrobią. Boże, nic nie widzicie, ale nie mogę Was bardziej przybliżyć, bo wtedy parujecie mi, kamera mi paruje po prostu od gotującego się sosu. Kilka osób też się pytało, po, co daje to, że daję ja mąk, wodę z kiszonych ogórków. Ja to po prostu daje taki inny smak so, sosowi. Po prostu musicie spróbować. Będzie, podejrzewam, że w większości osób będzie to smakować tym, którzy lubią ogórki kiszone. Bo jeżeli ktoś nie lubi ogórków kiszonych, no to raczej bym po prostu dała tylko zwykłą wodę i, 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 i tą mąkę taką zasmażaną. A ja chciałam o taki ładny, ciemniutki, chyba to widać? Widać. Ciemniutki sos. Także, o, przyszedł Bartuś. Bartuś, co ty chcesz? Ojej, jej, jej. Tak? No. No, gaduła przyszła. Czemu, a czemu ty taka gaduła jesteś? Co? Ojej, jej, coś się stało?
O, widzicie? Już się zaczyna gotować. I właśnie mąka się w tym momencie zaparzyła. Dwie, trzy minutki i odstawiamy i mamy bardzo fajny, ciemny sosik ze schabu. O, ciemny sosik ze schabu. Jeżeli ktoś chce jeszcze bardziej gęstszy, to po prostu musi dodać więcej mąki. Ja nie potrzebuję gęstszego sosu, dlatego że jak ja go sobie dam do pojemniczków na, na, na jutro czy na pojutrze, to ja po prostu, on jeszcze zgęstnieje. Więc dlatego nie robię takiego fest super gęstego, dlatego że nie będziemy go tylko jeść dzisiaj, tylko jeszcze przynajmniej jutro, pojutrze. No. A, chyba, chyba powiedziałam tak, to właśnie ten specyficzny smak od, od ogórków, Bartuś mi przerwał. Jeżeli ktoś nie lubi ogórków kiszonych, na pewno nie będzie mu smakować, ale jeżeli lubi, to naprawdę, no to po prostu, a i teraz jeżeli, bo dałam właśnie tą wodę z ogórków kiszonych, żeśmy nic więcej nie dawali. Teraz, bo ja dałam papryczkę ostrą, jeżeli ktoś nie dawał, no to teraz pieprzy i daje sól, jeżeli nie dał yy, ten yy, papryczki, yy, pap-, yy, wody z ogórków. Także próbujemy i w tym momencie dopiero dosalamy, czy dodajemy pieprzu. Także jak się przepis podobał, poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia, pa pa!